Jeden. Cześć, to jest X zero dwadzieścia jeden. Witam was w pierwszym odcinku Hack Slash Mine. Właśnie, jak widać, grałem dwa razy. Znaczy, nie, tylko sprawdzałem, czy mi wszystko działa. To są moje, jak widać, startowe itemki, co nie, to, to nic tam tego wielkiego. No i tak, wlazłem do jakiegoś tego wieży i od razu zacząłem nagrywać, bo zapomniałem o tym nagrywaniu, więc witam was. Hack Slash Mine.
Dwa.
Podam wam taki technik, technik coś tam dalej.
Zero.
Chwila, za chwilę wam podam te Technic Launcher.
Dawaj, dawaj!
Tego, do tego linka i możecie, kto ma premium, ten tego, ten sobie pobrać i zagrać, to więc tak. Yy, jak słyszycie polskiego pingwina, to oglądam, jak ja w to gram, bo to pierwszy gra, raz w to gram, więc no, już nie będę więcej oglądać, tylko zaczynamy. Jak widać, jestem w jakimś dungeon, jestem w jakimś dungeonie. Jestem w jakimś da- Jestem w jakimś dungeonie i muszę zniszczyć to.
Raczej o co chodzi w tej grze w ogóle to jest.
No właśnie, więc wiem, wiem, wiem. O, to takie były na przykład początkowe rzeczy i to mi... No, to takie początkowe... I to mi wypadało z kilka slime'ów i zapomniałem nagrywać, więc dobra. Ale tutaj nic nie było, jakieś tylko przejście, to jest jakiś lol. Dobra.
Kurde, weź,
Chwila, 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 chwila.
teraz. Nie!
Options.
Od tego bossa wyskoczyły jakieś duperele slimy, kurczę. Okej.
<laughs> Jak słychać pingwina, no to...
Okay.
Ju?
Rozwalone.
Już koniec? What?
O!
O! O!
O i co powiesz?
Co to jest?
A co powiesz teraz?
A trzy do dziesięciu damage'a, to trzy do... O, lol, będę... Pierwszy raz naprawdę będę walił tym czymś.
No! Jest! Nie, ty kurde!
Okej, dobra, już jestem.
Zajebie!
Y...
Weź i
Okej, jak widać, dobra. E, już jestem, więc będę walił tym.
Naprawdę.
Sara, <laughs> zamykam drzwi. Okej, tu są takie mamy skille, że skocz i tutaj tak się obracamy. Tak, mamy tutaj i obrót i walnięcie.
Chcesz? Kurde, chcesz?
Jak, jak słyszycie pingwina, to trochę za głośno, dobra. Już więcej nie gadam. A właśnie, to miałem sobie włożyć gdzieś tu, czy tu, tu. Dobra, tutaj.
Czemu? Bo kurczę!
Okej.
Pozwoliło mi rozwalić.
O, mam nowy skill. Smash.
Mięso jest.
Bez sensu, samo się, samo się regeneruje moje życie.
O, dobra. A, to taki skill shot, dobra.
Dupie, idę dalej.
Boom. O, taki, taki skill shot, skill shot, dobra.
Moje życie, nie!
Okay. O!
Nie!
Spadam.
O, chowam się tutaj.
O, jak widzicie, mamy anakondę.
Czekaj.
Bo pingwin miałem przed chwilą, więc dobra. O Jezu, ana... O, jaki damage, dwadzieścia cztery.
Ojej.
Uuu, ja nie mogę, ja nie mogę. A poza tym mam pisała, więc... O, jaki damage, to był ogromny damage. Dobra. Okej, ja ulepszę trochę po damage to... A, i jeszcze życie.
Dwa.
What? Uff. Kto wie? Lol, jak się przestraszyłem. Jak się przestraszyłem, jak się prze, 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 przestraszyłam.
Nie, to jest, to nie jest, oj, nie, czy nie to, to nie wygląda, to wygląda jak czepek, nie? A to jest jednak, tak, a i tak jest lepsze niż to typy. O, to tu to było
Dobra, <clears throat> zagapiłem się na pingwina, więc lol. Wow, co? What the, what the f... Lol. Na serio, lol. Jakiś nowy biom, jakiś czerwony, nie no, bordowy. Co? To jest mag? Mag?
Teraz ten nowy.
Dawaj, jedziemy. Je, ile magów? Ja, ja nie ma... Nie, nie, nie. War, level drugi, tak. Zginie. What?
Atakuje, jak to jest możliwe?
O Jezus Maria.
E! Przez ścianę mnie atakuje.
Jezus.
Cześć.
Lol. Czy to jakiś odgłos Pingmana?
Szybko.
Ale widzę, że tego... What? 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 Lol.
Te. Teraz też cheater. Na kombo musi wywalić. Czemu ja tracę życie? W ogóle nic nie atakuję, a tracę życie, co? Nie, nie.
What? Czemu tak?
Czyli to była jakaś, jakiś slime, czy jakaś mysz, czy coś mnie atakowało. Nienawidzę tego pokoju. Chcę tu rozwalić ten cały pokój.
Gdzie on się tepnął? Gdzieś tam? A tutaj jest, dobra.
Dalej.
Dobra, szyb... No, ale mądry, tak, no. Nie tepaj się. What? What? No. A, gin, gin. Dobra.
Oj, oj.
Przepraszam za pingwina. Głupie wizardy, gincie. Tam nie macie prawa mnie atakować. Pingman wizardy, tak. O Jezu, ty, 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 i jeszcze raz ty gin.
Slime,
Nie macie? Nie macie? No.
O, fajnie, można to robić na wodzie. Jakby co to jest taki skok, to jest taki obrót, a to jest taki, jak widzieliście, taki, taki prosty, taki, o, taki,
Czyli zginęliśmy.
okej. I jak nie wiecie, jak się uderza, to naklika Shift i prawy przycisk, albo trójka, jedynka.
E, gdzie byliśmy? Możemy...
No i dwójka. Okej, dobra. Z różdżki mi się lepiej nawala, bo chyba szybciej. Ale większy damage, bo to... Nie, Enderman. Mhm. Jestem jakby co elfem, taki wysoki typ. Gin, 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 gin. Czy wiecie co to?
Była.
No nie, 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 nie. Dobra, lecimy do tego, do tego, do tego, lecimy do tego. Nie! Fuck.
Nie zbieram jeszcze nawet żadnych porządnych itemów.
Fuck.
Żadne w sumie miecze, w sumie... Wow!
O, nie, ten jest chyba... Ten, i ten jest taki wysoki. Nie muszę tam iść, nie, to jest ten wysoki. Bo <clears throat> pingwin miał takiego wysoki, to, to takie były epickie rzeczy, no giń. No normalnie giń. No gdzie?
O!
Tak.
Szkielet rzucają, także... A, level jeden. Powinno, powinniśmy ich bardzo łatwo załatwić.
Dobra.
Nice! Nice. Ja myślałem, że wszystko leveluję z, z tobą, ale z tego co teraz widzę, tylko w dungeonach tak się dzieje, czyli bardzo ciekawe. Bardzo ciekawie to zapowiada.
No.
Powiedziałbym, że za niedługo będę kupował nowy miecz.
Szy- Dobra. Szybko idziemy do tego.
Ale jak, jak wy wiecie, jeżeli wy wiecie,
Dobra, są ile Endermanów? Trzy, dobra.
czy jest jakiś sposób na
Czyli będę tylko do tego po kolei. What the fuck? What, what, what? What the f? Giń, giń. Gincie, lol. What the f, naprawdę? Tyle ich tu jest, że nie wiem. O, jak miło tak nawalać ich, lol. Kurde, nawet są mocni. Giń, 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 giń.
Dobra.
Tutaj każdego atakuje
LOL.
ten atak właśnie ten.
W ogóle, a ty ty tylko zatruwasz się tam, tam. Kiepski jesteś. Strasznie, bo ty tylko zatruwasz. A, okej, mam już taką fajną, ale fajnie wyglądam. Weźcie mnie jeszcze, weźmy to. Nie, to lol. Tak, tak, tak.
Ale jednak okazało się, że nawet nie. O, wow,
Dobra. Idziemy do tego wielkiego. Ja byłem przy tym wielkim, na serio byłem i zginąłem. To...
Teraz
To tak się wkurzyłem, że kurde, nie, z, tak zginąć. Tak się wkurzyłem.
padają właśnie z góry.
O, była level siódmy. I jaja sobie robią. Level siódmy. Zobaczcie, jaką ja mam różdżkę. Level siódmy. Chwilę, nie, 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 wszystko pod, wszystko pod stręda. Ile to zadaje? dwanaście, dobra, może być. dwanaście, dobra. Raptor od... O nie, gin, gin, gin. Dobra. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. O, jaki damage. Nie będę tego używał chyba. Gin, gin, gin. O nie. Jedzenie, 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 jedzenie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Nie! Nie, kurde.
Ale może gra jest, dałem radę.
Nie, to na serio, chwila.
Że atakuje mnie jakiś gość. I slime, ale powinno być zaraz ok. Kiedy załatwię tego. O, jest, proszę, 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 proszę. Bardzo ryzyko, bardzo dużo ryzyko jest w tej lokalizacji. Bardzo dużo ryzyka właśnie. Właśnie dlatego jest X P. Mi się podoba. O!
Okej, sorry. Się zagapiłem na pingwina, więc...
O nie, nie działa tak! Nie!
Dobra, szybko, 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 szybko. Okej. Okej, okej. A, okej. Chyba ten kompas nam pokazuje gdzie. Nie wiem.
Nie było tam.
Dobra, my idziemy wprost, o tam. Zobaczmy, co się stanie. My się tu zrespiliśmy, więc... Kur...
Było tu, tam byliśmy w tamtym.
Ale byliśmy.
Stój. Kompas, tak?
Było już, już coś podobnego wygląda.
What?
Ej!
A respawn nam pokazuje.
Dziury.
Respawn nam pokazuje.
O kurde, czekaj.
Ja zobacz, gdzie on tu wchodzę.
Dobra, widzę, że respawn nam pokazuje, więc... Dobra. O, jest pustynia, a jeszcze nie byłem na pustyni, zobaczę.
Szkielety tylko jeden.
Jakie to są moby, jakie to się moby spawnują.
Grunt.
Ojej, coś...
Nie wiem jaka.
Okej, przejdziemy to i chyba kończymy ten super odcinek. Ha, jeszcze raz coś wam powiem. Przepraszam, na serio, przepraszam za no odcinki, bo nie, nie nagrywałem.
O,
Tyle odcinków nagrywałem, ale pff, no pff, nie wiem, nie mogłem je...
okej, okay. Nie tylko jeden.
S, s,
A, na szczęście jest.
tu byłem. Czy ja tu zginąłem? Czy co? A, chyba wiem, co tu... Nie, byłem wtedy. Okej, idziemy jeszcze prosto. Ej, ja tu byłem, ja tu byłem, pamiętam wtedy, nie?
Po prostu bloków, o którym, o którym się spawnują wszyscy.
Okej, wiem, wiem, wiem. Ja tu byłem, bo pamiętam to.
Nie,
O, jest. Jest jakiś tego Enderman.
O, skorpiony, widzę wszystko.
Więc o, ładnie, ładnie, ładnie.
Idę pod, pod.
Tutaj by... O, właśnie. I zaczyna się tego. To. O, to wysokie, tak, to wysokie, to wysokie, to wysokie.
Jest. Przyciągnąć go na atak.
Okej.
Daje
Wow.
To daje, ale nie wiem, czy to przeciąganie daje. Kurczę, te
O kurde. Dobra. I to jest to, co, czego szukaliśmy, więc robimy tak.
Ej!
Ja nie lubię biomu zimowego, ale chyba... Zaraz trzeba się tu skopać i zbudować jakiś konkretny domek. Wiem, że ten domek nie będzie jakiś ładny. Ale no trzeba się gdzieś wkopać, bo to jest... jest mamy dużo itemków.
Tutaj po prostu należy trwać. O, spawner, spawner, skorpionie. Kuźde! Widzę, że będę mnie wkurzać ta modyfikacja. Spadać, kurde!
<laughs> Słyszycie pingwina, bo ja słyszę.
Nie no, kurde!
<laughs>
Rozjebie gościa.
No właśnie, słyszycie? Pingwina, pingwina.
Już widzę, że nie będę, nie będę lubić tej gry oczami. Fajna jest, ale bardzo wkurzająca!
No aha, i teraz chyba sobie mogę dodać...
Nie. Slimy są wszędzie i slimy
Nie, chwilę. Tego, tego nie mogę. Okej, więc...
polepszyć tutaj. A może...
O, coś będzie fajnie. Okej, a co to jest?
Do miksowania jeszcze. Może odkryjemy jakieś różne inne specjale, to by było fajne. Ciekawa rzecz.
Co to daje chwilę? O Jezu, o.
Żeby jakiś
Możemy wypróbować na tym slajmie. Ile?
balun to ma być.
czternaście.
Okej, idziemy tym razem
A bez tego? Nie.
jak ruszamy w przód na full speed.
Jeden. A fajnie.
Tym razem
To my to po, po, aha, po, podrzucamy, okej. Czyli nawet fajnie. Podrzucamy przeciwników i oni wtedy giną. No.
ja żal.
Nawet fajnie, tylko e, musiałbym się jakoś... Musi, muszę jeszcze jakoś się dostać, więc... Okej.
O, położyłem to.
Więc jeszcze chyba dwa odcinki będą z pingwinem. Tak, a jeszcze kanał będzie pingwina w opisie, nie wiem. Jak chcecie... Znaczy, no, chcecie... A, God, zawsze się z tym mylę.
Jo, siedem do osiem.
Jezus, nie.
To jest, to będzie naszych...
Nie.
Tak, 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 tak. Pamiętam to, pamiętam to.
No, tak.
To oznacza nam, że mamy wyższy damage. Ja nie wiem, czemu nie... W sumie powinno. Czekaj. Coś. Ale okej.
Dobra.
Musimy tam się...
Mniej więcej coś w tym stylu. A, to już też no, mi znikło, więc... A, kiepsko, kiepsko. Dobra. Okej, okay, mamy drewna dziewięć, tak? dziewięć drewna.
O nie, jak nie mam miecza.
Chwila, okej. Ja się trochę wkopię teraz tutaj.
To coś? Da, da radę się naprawić jakoś? Muszę go naprawić chyba jakoś, co? Nie, ale za ten czas
Okej.
możemy sobie...
Okay. Zrób kamienny miecz, e, zrób kamienny miecz.
Kurde! Tak, wiesz co jest, wiesz czym jest problem?
Nie wiem, chciałem coś znaleźć w dungeonie, coś cennego, ale to w następnym odcinku już.
Nie spaść, a tutaj spada, bo kurczę shift nie działa. A raczej skacze zamiast ten. Może trochę dłużej zajmie. Mam nadzieję, że powinno być ok. Jo! Oprócz jakiś mega slime nam zespawnuje. Trać.
Dobra.
Okej.
Coś w tym stylu niech będzie.
Level pięć? Ej, to to nie jest fair już. A przynajmniej ich załatwiam. Teraz. O, jesteś level pięć.
Okej.
Level pięć dajemy na... Czy dajemy na strength, bo ja chcę na damage rozwalać. Od razu rozwalać hardkorowo.
Okej, więc tak. Ile mam drewna? Pięć. Na co mi?
O, nice.
Trochę mi nie starczy, więc chwila.
Dokąd ja doskakuję? Jeden damage. Teraz podrzucę cię i podrzucę cię i spa... I to, ja chcę ci podrzucić. Dobra. Za, za ciebie to... Okej. Okej, zawalę to tym, bo tym szybciej, bo to siekiera.
Zgarnięty, zgarnięty.
A, lol, myślałem, że to szkielet siedzący na skorpionie, tak jak... Tyle! Cztery. Tak jak yy, szkielet siedzący na spiderze. Chwilę, nie. To nie. I do, dokąd ja doskakuję z tym? Czekaj, hop.
Prosto. Bo musi upadać na głowę.
Nie.
Nie masz shifta. Czekaj.
I raz, dwa, trzy. No cztery kratki skaczę. No nawet. Jest dobrze, więc...
Gdzie jest crouch?
Nie. No nie. Moja siekiera drewniana. Okej, nawet jest spoko, więc... Tak, crafting.
O, nice.
Mhm. Mm.
Okej, bardzo dziwnie będzie w sumie, bo
Drzwi.
O, jak prosto się ten blok rozwala.
W... Ech, Enderman. Okej, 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 więc to tak, to chyba będzie już na koniec odcinka.
Już wiemy, jak to robimy. Nie!
Więc tak, weźmy sobie tutaj, to jest trochę ciemno, <laughs> ale na to na razie nic nie poradzę.
Kupię skakanie.
Więc tak, e, co, czemu nie mam skina? What? Aha, lol, czemu nie mam skina? Przecież miałem...
Nie no!
Okej, <laughs> mam skina, więc tak, komentujcie, subskrybujcie i zielony magiczny guziczek.
Dokąd ja doskakuję? Jeden damage. Teraz podrzucę cię.
Do zobaczenia w następnym odcinku Hack Slash Mine ze mną, z Ksyksem.
Podrzucę cię i spa... Ja chcę ci podrzucić. Dobra.
I żegnamy się z Minecraftem.
Dla ciebie to...
<laughs>
Okej.